Lutz wita Was Critter Chronicles, będący ją dodatkiem do The Book of Unwritten Tales. Jest to całkowicie niezależny dodatek, więc istnieć może sobie samodzielnie. W tym dodatku cofamy się do wydarzeń mających miejsce przed tym, który opisuje część podstawowa. Zatem chronologicznie rzecz biorąc jest jakby pierwszą odsłoną. Jak widzicie, wszystko wygląda podobnie, jednak małe różnice, mianowicie w ustawieniach mamy tak jak było, przy czym jak będziemy zmieniać rozdzielczość i wygładzanie, czyli tak zwany anti-aliasing, to musimy ponownie uruchomić grę. Natomiast mamy tutaj możliwość łączenia, wyłączenia lub ustawień domyślnych punktów aktywnych. Nie wiem, czym się różni punkt domyślny, układ z wyłączonym. Ja sobie zrobię włączony dla ułatwienia, żeby było łatwiej prowadzić film. No i to właściwie ta różnica pierwsza. Będzie jeszcze jedna. Zatwierdźmy. Ale na razie jeszcze o niej nie mówię. Teraz wchodzimy do gry, czyli nowa gra. I tutaj mamy, tak jak w poprzedniej serii, nie możemy rozpoczynać od nowa zadań, natomiast możemy rozpocząć cały rozdział. I tu mamy następną różnicę. Możemy ustawić grę na normalną, czyli taka, jaka była w poprzedniej części, lub na ciężki, co nam gwarantuje podobno więcej zagadek i mniej podpowiedzi. W moim przypadku to idealnie, bo podpowiedzi to i tak są w języku angielskim, co mi mało mówi, a zagadki lubię, więc wszystko fajnie, ale ja jednak pozostanę ze względu na film na układzie normalnym. Zatem zacznijmy grę.
For as long as I can remember, the peoples of Avantasia have been at war. One single monumental battle between humans and orcs, dwarves and shadows, elves and sorcerers. And me, right in the middle. I had enough of it. Enough of sticking my neck out for one side or the other. Enough of carrying out orders or having to fear for my life. I seized the opportunity, and from now on, my life is in my hands. What could possibly go wrong? It was just as I'd always imagined it. I left the narrow alleys of the cities behind me and flew to freedom with my brand new airship. As soon as I learn to navigate, it'll take me wherever I want. Ah, a fantastic feeling that nobody can take away from me.
Dobra.
Nothing and nobody. Ah, damn.
Nathaniel Bonnett! I knew I'd find you!
That's Captain Bonnet to you, my dear.
The Red Pirate wants his ship back.
Then you shouldn't shoot at it with cannons. I won't rat on you if you let me escape, okay?
I'm in no mood for jokes. This is about 3 sacks of gold.
There's no fooling around with my head-hunting orc friend. If she boards the ship, that could mean the end of my life of freedom. Or my life in general. I've got to escape her.
Land on the ice or suffer the consequences.
Wygląda, jakbyśmy byli ścigali. Teraz od naszych punktów aktywnych. Po wciśnięciu spacji mamy podgląd. Czyli jak już się zgubimy, to możemy chociaż wiedzieć, gdzie coś jeszcze może być. A w razie czego będę stosował, żeby przyspieszyć. Będę się starał przejść jak najbardziej po kolei, chociaż nie wiem, czy mi to wyjdzie. Tak, żeby nie przechodzić zbędnych rzeczy i nie za wcześnie. Zatem zaczynajmy. Działo pewnie musimy użyć. Zajrzyjmy beczki,
There's a smaller container in the large barrel. A powder keg.
w której mamy beczułkę, ale pustą.
Well, let's light a fire under the greenskins behind.
Jak to przystało na pirata. Tu mamy chyba jakąś butlę, może rumu, więc zajrzyjmy.
Ah, rats. Empty. The bottle is empty, but the Red Pirate knows quality when he sees it. The wine had a cork. The cork and corkscrew are still in the neck of the bottle.
Korkociąg. No to miło. Potem przejrzymy sobie pokład, a teraz wejdźmy
I'll just keep the corkscrew. I'm not interested in empty bottles.
pod pokład.
I've never been down here.
Tu mamy korek.
I was a little too busy leaving the pirate island with my profits.
Spróbujmy wykorzystać korkor.
But everything the fat man hoarded here is now mine.
Czarny proch.
A black powder.
Skoro mamy czarny proch i beczułkę, spróbujmy załadować.
Gunpowder. Enough gunpowder to fire a couple of rounds across Mazaz's bow.
Decyzja trafna. Zerknijmy na biurko. No, spójrzmy na dokumenty.
It's unbelievable all the things you have to worry about as a pirate these days. Health insurance, pirate social security, pensions, casualty insurance. According to these documents, a pirate with an eye patch and a wooden leg is occupationally disabled.
Ślicznotka. A, damy na razie jej spokój. Tu możemy coś wziąć.
The paperwork was boring the first time I read it. Even the paperclip that holds it all together is more interesting.
Dostaliśmy zapinkę do papieru. To zajrzyjmy, co tu mamy.
Haha, that looks like expensive cigars. Locked, of course. It looks like I need a very small key, or a very big axe.
Chyba ulubione cygara. Ale nie ma klucza. Więc spróbujmy. Jak byłem dziecko i miały takie małe kłódeczki, to używałem właśnie. A tam miałem pieniążki schowane.
I'll bend open the paperclip. Maybe then I can pick the lock.
Mały kluczyk i mama zarała, używałem właśnie takich narzędzi do otwierania. No i tu mamy zagadkę, czyli musimy zwolnić zamek, naciskając, prawda, znaczy na pewno tym drutem w to miejsce. Musimy go tak przełożyć, żeby się nam to udało. Więc spróbujmy. Na przykład tak. Widzicie, tak się nie uda. A tutaj jak dochodzi, to blokuje. Spróbujmy to zrobić poprawnie. O, jest.
Aha! That's it! Just one cigar left. I'll use it to celebrate my successful escape this evening.
Więc udało się. Usłyszeliśmy sygnał świadczący pewnie o zapisie i o tym, że skończyliśmy pierwsze zadanie rozdziału pierwszego. Zatem ja skończę też ten filmik. Na razie. Cześć.